Ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Panie Jezu, w naszej modlitwie polecamy naszą Ojczyznę, aby zawsze była wierna Bogu i Ewangelii i Królowej z Jasnej Góry. Prosimy za rodziny, aby Bogiem były silne. Prosimy o światło Ducha Świętego dla rządzących naszą Ojczyzną, dla parlamentu i sędziów, aby nie wprowadzali ustaw uderzających w godność człowieka, aby w Polsce nie zabijano dzieci poczętych. Prosimy za matki w stanie błogosławionym, aby z miłością przyjęły i wychowały swoje potomstwo.
Dziś, Panie Jezu, prosimy Cię, abyś zabrał nienawiść od osób, które w tak brutalny i wulgarny sposób atakują Kościół katolicki w naszej ojczyźnie. Otaczamy kapłanów i Kościół jeszcze intensywniejszą modlitwą. Otaczamy tą modlitwą wszystkich kapłanów, ojców, braci, którzy są w kwarantannie, których dotknęła ta choroba koronawirusa, i prosimy, ofiarując ich cierpienia, o oddalenie tej pandemii. Łączymy się z widzami telewizji Niepokalanów i telewizji EWTN. Dołączamy prośby złożone na ołtarzu i drogą elektroniczną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Dziś w czasie pasji ujrzałam Jezusa umęczonego, w ciernie ukoronowanego, a w ręku trzymał kawałek trzciny. Milczał Jezus, a żołdacy uwijali się na wyścigi, aby go męczyć. Jezus nic nie mówił, tylko się spojrzał na mnie. W tym spojrzeniu wyczułam tak straszną mękę Jego, że my nie mamy nawet pojęcia, co ucierpiał Jezus dla nas przed ukrzyżowaniem. Dusza moja jest pełna bólu i tęsknoty. Odczułam w duszy wielką nienawiść grzechu, a najmniejsza niewierność moja zdaje mi się górą wielką i czynię zadość przez umartwienie i pokuty. Kiedy widzę Jezusa umęczonego, serce mi się rwie w strzępy. Myślę, co będzie z grzesznikami, jeżeli nie skorzystają z męki Jezusa. W męce Jego widzę całe morze miłosierdzia.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Maryjo, uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Maryjo, Królowo Polski.
Módl się za nami.
Święci Wojciechu i Stanisławie.
Módlcie się za nami.
Święty Janie Pawle II.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju Bobolo.
Módl się za nami.
Święty Ojcze Franciszku.
Módl się za nami.
Święty Ojcze Maksymilianie.
Módl się za nami.
Święta Siostro Faustyno.
Módl się za nami.
Błogosławiony księże Michale Sopoćko.
Módl się za nami.
Błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko.
Módl się za nami.
Wszyscy święci i błogosławieni naszej polskiej ziemi.
Módlcie się za nami. Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Jezu, ufam Tobie. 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 Krzyżu święty, nade wszystko, drzewo przenajszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest, jedno na którym sam Bóg jest. Który słodka krew polała, co z baranka wypływała. Skłoń gałązki, drzewo święte, ulżyj członkom tak rozpiętym. Odmień teraz oną srogość, którą śmiało z urodzenia. Spuść lekkuchno i cichuchno ciało Króla Niebieskiego. Tyś samo było dostojne nosić światowe zbawienie. Przez cię przewóz jest naprawion światu, który był zagubion, który święta krew polała, co z baranka wypływała.
W naszej nowennie polecamy też naszą parafię, ojca proboszcza Mariusza Książka, jego wikariuszy, ojca Bartosza i ojca Piotra, wspólnotę klasztorną ojca gwardiana Mariusza Słowika i wszystkich braci i kapłanów z naszego klasztoru. Boże, który nieustannie wspierasz rodzinę ludzką swoim błogosławieństwem
i dajesz jej wzory świętości,
prosimy Cię, abyśmy wiernie naśladowali wzór świętego Ojca Maksymiliana i przez szczególne oddanie Niepokalanej szerzyli Królestwo Chrystusowe. Święty Ojcze Maksymilianie, który z miłości oddałeś życie dla ocalenia bliźniego, w imię tej miłości wspomóż nas swoim stawiennictwem i uproś nam łaski, o które pokornie prosimy. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza
za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapłać.